Czy żyjemy już w oparach mrożkowskiego absurdu charakterystycznego właśnie dla Polski Ludowej, tej od Bieruta aż po Jaruzelskiego, a może mamy do czynienia z reżimem Tuska, przypominającym coraz bardziej reżim Bieruta? Pytam o to również dlatego, ponieważ po dojściu Tuska do władzy z różnych mediów publicznych, tych centralnych i regionalnych, wyrzucono ponad 1000 dziennikarzy.
No, my należymy do jednych z tych wyrzuconych, więc niejako na własnej skórze doświadczyliśmy czegoś, co się nazywa wolnością słowa. Za nazwanie reżimu Tuska w grudniu 2023 roku został pan postawiony, że tak powiem, przed faktem wyrzucenia z pracy. Ja również jako współwinny, ponieważ w tą audycję, którą prowadziłem, miało miejsce, więc no, żyjemy w takich czasach, trzeba to, że tak powiem, przyjąć na klatkę.